Bardzo lubiły do mnie przypływać węże, które przepływały Amazonkę. Później chciałem naprawdę doświadczyć dżungli, więc z rzeki poszedłem w las.
Trochę jak Cejrowski, można powiedzieć, gdzieś tam.
Nie porównywałbym się, bo jednak plan był taki, żeby w dżungli przeżyć, a ja tak naprawdę zjadłem całe jedzenie, które miałem i wróciłem. <laughs>
Dzień dobry Państwu. Chciałbym Was zaprosić na spotkanie z Jakubem Wizorem. To taki młody człowiek, który kupił, kupił e, niedawno łódkę, ale ma sporo takich podróżniczych e, przedsięwzięć za sobą. Więc myślę, że jest warty, warty spotkania i historia jest warta poznania. Myślę, że ten człowiek nie jedną rzeczą jeszcze raz w przyszłości zaskoczy. Tak jak wspominałem, spotykamy się z Kubą. Chciałbym troszeczkę porozmawiać o tej jego przygodzie, która z tym jachtem się zaczęła. E, Jacht Ansite, który stoi za nami. No, Ansite to taka tutaj historyczna nazwa,
Tak, to jest nazwa bardzo symboliczna dla Kanarów, dla ludzi stąd i była to ostatnia twierdza, na której
w której się bronili Kanaryjczycy. Tutaj jak Hiszpanie próbowali, próbowali przejąć, przejąć tą wyspę, więc no myślę, że poprzedni właściciel, bo kupiłeś ten jacht tu na miejscu.
tak, przed Hiszpanami. Tak, jest to jacht, który przez kilkanaście lat był własnością takiej, tak, szanowanej rodziny prawników, mechaników okrętowych.
Kanaryjczyka. No z tym, z tym mechanikiem okrętowym, no to przynajmniej silnik masz zrobiony.
Tak.
A ten, a że tak zapytam, no coś o tym jachcie może więcej. Opowiadaj nam jakiś szczegół, ile on ma długości?
To jest Dufour trzy tysiące osiemset. Jest to e, <laughs> jacht długości trzydziestu dwóch stóp, produkowany we Francji w latach osiemdziesiątych, dokładnie z osiemdziesiątego siódmego roku z La Rochelle.
Solidna stocznia.
No właśnie.
Ile ma zanurzenia?
Zanurzenie ma jeden przecinek siedem metra.
Czyli tak przyzwoicie. A jaka powierzchnia żagli?
Żagle będą nowe, bo zamówiłem nowe żagle, dlatego że genuju nie miałem wcale, a grocik tutaj taki podstarzały, więc te nowe żagle będą miały około czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych łącznie.
Zamówiłeś nowe żagle. Fajnie. Możemy wejść na łódkę?
Pewnie, zapraszam.
dziesięć metrów, ale to jest jednak, jednak trochę plastiku pod stopami. Widzę, że dużo masz takich, e, takich fajnych rzeczy, że masz windę elektryczną tutaj. To wszystko działa?
Tak. Wszystko działa. Jacht ogólnie jest w dobrym stanie technicznym, nie ma dużo do roboty takich rzeczy, które utrudniałyby żeglugę od dnia pierwszego, od zakupu.
Czyli tak na dobrą sprawę mogłeś wsiąść i płynąć.
Mogłem wsiąść i płynąć, ale nie zrobię tego, dlatego że mam tutaj swoje ambicje i chciałbym naprawdę doprowadzić ten jacht do takiego stanu, żeby, żeby czuć się tu dobrze i komfortowo i móc jakieś dalsze przeloty do Afryki.
Bo też, też nie dałeś dużo za ten jacht, nie? Bo jaki był koszt nabycia tej łódki?
To koszt jacht, jacht był wystawiony za dziewiętnaście tysięcy, finalnie kupiłem go za piętnaście. Był to proces, który trwał bardzo długo, ale odkąd, od pierwszego momentu, kiedy szedłem na ten jacht, to był piąty, piąta jednostka, którą oglądałem, wiedziałem, że to jest ten i
W sensie był najlepszy z tej piątki po prostu.
był najlepszy z tej piątki, ale też jakoś mnie zaczarował i no, poczułem, poczułem taką więź, no.
No ale to dobrze, nie? Tak od początku mieć taki, wiesz, taki fluid z tym, z tą łódką.
Tak.
Tak patrzę na te różne ten, tutaj widzę klamerki, jakoś taki stały zestaw do prania. No rozumiem, że żagle przyjdą, przyjdą wszystkie nowe.
Tak, żagle są już gotowe, czekają na transport z Polski.
I co, co chcesz robić? Co chcesz robić z tym jachtem? Bo chcesz go malować? Coś? Jakie, jakie masz pomysły? No bo on jest sprawny do żeglugi, no ale wiem, że masz taką ambicję, żeby oprócz tego, że jest sprawny do żeglugi, był też ładny.
Tak. Ja się zajmuję projektowaniem wnętrz, więc wnętrze tego jachtu jest jednym z projektów, które zrealizuję, zanim popłynę gdzieś dalej. Głównym powodem jest to, że początkowo kuchnia miała taką mazurską kuchenkę gazową bez kardanu, co jest zupełnie niepraktyczne.
Czyli nie była przygotowana właściwie. Prawdopodobnie było tak, że poprzedni właściciele gdzieś gotowali głównie w portach, nie? Jak pływali tu po miejscu, na miejscu, to te przeloty między tymi portami są w granicach dziesięciu godzin, więc tak, tak pewnie to się odbywało.
Hmm, tak.
Widzę, jest na wyposażeniu ponton, chyba ci brakuje do niego jeszcze silnika, nie?
No i nawet wiosła.
Bo ten ponton jest takim pontonem trochę zdobycznym,
Tak, jest to ponton, który dostałem od jachtostopowiczów.
którzy tutaj w marinie popłynęli gdzieś dalej po prostu, a ponton został jakiś tam znaleziony.
Tak.
No słuchaj, fajnie, bo ten tutaj wiem, że to tak nie było prosto ten jacht nabyć, bo jacht stał w marinie tutaj w Las Palmas, ale nie w tej marinie, tylko w prywatnym klubie.
Tak, w prywatnym klubie, który jest klubem bardzo ekskluzywnym dla e, lokalnych e, tutaj.
No dla lokalesów po prostu, no.
Tak, e, członkostwo w tym klubie, żeby, żeby tam w ogóle zostać członkiem, e, trzeba zapłacić dwadzieścia trzy tysiące euro.
Czyli ponad wartość tego jachtu właściwie.
Tak, więcej niż kosztował jacht.
Członkostwo było droższe niż ta łódka, więc nie reflektowałeś na członkostwo.
Tak. Nie, zdecydowanie się tym nie interesowałem, ale Problem był taki, że jacht miał przedawniony przegląd, dlatego że w Hiszpanii, pod hiszpańską banderą jachty trzeba sprawdzać technicznie co roku, jak samochody.
Co roku. I musiałeś załatwić się po prostu, zarejestrować go w Polsce.
Tak, najszybszą drogą była rejestracja go w Polsce, ale wiązało się to z wyrejestrowaniem jachtu w Hiszpanii, więc
W Hiszpanii. I musiałeś uzyskać na to dokument i tak dalej, i tak dalej.
tak, zatrudniłem tutaj gestora, czy tam takiego pośrednika prawnego, który zajmował się dla mnie tymi papierami. Dzięki temu poszło to bardzo sprawnie.
No.
W przeciągu trzech tygodni udało się to zrobić, ale najpierw jeszcze były negocjacje.
Udało się to zrobić. No bo to była taka, bo to też była taka śmieszna sytuacja, bo ty już kupiłeś tą łódkę, byłeś właścicielem, ale wiem, że nie mogłeś na nią wejść.
Tak.
Że, że mogłeś tylko wejść z poprzednim właścicielem, a jak się nie chcieli cię do tej mariny, do tego klubu wpuścić, więc mieszkałeś pod namiotem na plaży.
Dokładnie. Mhm. Tak. Jacht kupiłem pierwszego grudnia i do dwudziestego grudnia nie miałem żadnego dostępu bez jakby przyzwolenia poprzedniego właściciela z, z uwagi na właśnie tą politykę klubu Real Nautico.
No słuchaj, no ale porządny klub, więc no tutaj te miejscowe jachty tam stoją. No to chyba jest najstarsza marina tutaj, która była, nie?
Hmm.
Ten, i, i stąd jakby tam te długie tradycje. Wygląda ładnie. Coś, coś robiłeś z tym na razie? Nie.
Tutaj była ściągnięta rdza z kosza dziobowego, rufowego i drążków bimini. Do want jeszcze nie doszedłem.
Czyli jednym słowem to już jest jakby ten efekt już jest efektem takim zamierzonym, który uzyskałeś, tak?
Tak.
Już po tym, po tym sprzątaniu. I co, będziesz malował ten pokład?
Do malowania pokładu jeszcze
Nie doszedłeś.
nie myślałem szczerze nawet o tym. Myślę, że tak jak jest, może zostać. Może w przyszłości, jak naprawdę zacznie mnie denerwować te odbarwienia, zaczną mnie denerwować na pokładzie, no to, to się zdecyduję na taki krok. Na razie na pewno chciałbym też wszystkie części aluminiowe na jachcie machnąć na czarno, tak jak były.
W sensie pomalować je, żeby... No bo one też chyba, chyba też jakby to zapobiega tej korozji, nie?
Hmm.
No bo to aluminium się utlenia tutaj w tych warunkach z tą solą.
Tak.
No co, będziesz pływał tutaj po okolicy? Taki jest plan, czy, czy planujesz jakieś dłuższe wyprawy? Jaka, jaka jest idea? Bo ja wiem, że ty pracujesz zdalnie i dotychczas tak pracowałeś i cały czas było, było to tak, że no, siedziałeś przed tym komputerem ileś godzin dziennie, musiałeś zrobić swoją robotę, no a później, później już miałeś czas wolny.
Tak. Teraz tego czasu będę miał więcej, ale plan od samego początku wyglądał tak, żeby surfować, wspinać się i żeglować.
No jest to chyba dobry plan.
Tak, myślę, że dzięki temu, że mam jacht i mieszkam na nim, będę mógł zobaczyć wszystkie wyspy, będę mógł na nich pomieszkać. Nie chciałbym się wyprowadzać stąd szybciej niż, niż trzeba, tak żeby naprawdę poznać każdą wyspę z osobna i na każdej spędzić trochę czasu.
Bo to jest taki plan na parę lat, nie?
Tak, tak.
To jest taki plan na parę lat i co? No oprócz, oprócz Kanarów gdzieś dalej, bo tu wspomniałeś coś o Afryce, gdzieś tam.
Tak. Tutaj z dalszych przelotów, które można by zrobić, dzięki którym można dotrzeć do naprawdę fajnych fal do surfowania, no to jest Maroko. Na południu Maroka jest bardzo długa fala, którą na pewno chciałbym odwiedzić, i Madera. Madera to już jak trochę lepiej się podszkolę i już będę brał takie naprawdę duże fale, to na pewno tam trzeba będzie płynąć.
No bo, bo żeglarsko, no to ty masz jakby spore doświadczenie, bo pływałeś gdzieś tam wcześniej, wcześniej, no co, no, no od dziecka pływasz, nie? To nie jest jakby twój pierwszy jacht, no to jest pierwszy morski, tak?
Tak.
Ale no tak,
To jest mój pierwszy jacht.
to jest twój w ogóle pierwszy jacht.
<laughs> Tak, mój w ogóle pierwszy jacht, ale tak, pływam od dwunastego roku życia. Żeglarstwo też jest takim sportem rodzinnym. Spędzamy w ten sposób czas z rodzicami, siostrami w Chorwacji czy na Mazurach.
Czyli to takie przedłużenie po prostu e, po, zainteresowania przeniosłeś na morze.
Tak, <laughs> dokładnie.
No można powiedzieć. No dobrze, a powiedz mi ten, powiedz mi, ty, ty już trochę czasu mieszkasz za granicą, nie tylko w Polsce, bo chyba jak pracujesz zdalnie, no bo tam wspominałeś, że Hiszpania, coś.
Tak, od, od początku studiów w zasadzie moim główną aktywnością studencką były wyjazdy na Erasmusa. Udało mi się takie Erasmusy zrobić trzy, więc to już.
Jest taka w ogóle możliwość, żeby zrobić trzy Erasmusy? Myślałem, że to jest jednorazowa akcja, taki Erasmus.
No, jak masz dwustopniowe studia, czyli inżynierkę i magisterkę i praktyki, to, to da się.
Rozumiem, czyli robisz inżynierkę i później magisterkę i na... Czyli robią, robią się trzy Erasmusy z tego.
Tak.
Bo ty mówisz po hiszpańsku, nie?
Tak, teraz już mówię płynnie po hiszpańsku, mówię też po francusku i angielsku, więc naprawdę w Europie myślę, że jest niewiele miejsc, w których no, się nie dogadam, czy sobie nie poradzę.
Się nie dogadasz. No to wiele ułatwia, nie? Kiedy człowiek ma taką komunikatywność właściwie wszędzie na świecie.
No.
Co, przejdziemy chyba gdzieś tam, wejdziemy na chwilę do kokpitu, aczkolwiek siedzimy, jacht stoi, stoi przy tej dalbie takiej, to jest ta z tyłu ten słup i ponieważ mamy, mamy tutaj pływy i wchodzi fala, fala do tego portu, ten jacht pracuje góra-dół, przez to jest taki hałas i właściwie nie wiem, czy w tym kokpicie będziemy mogli posiedzieć na tyle długo, by swobodnie porozmawiać, ale no, no postaramy się go przynajmniej wam pokazać i z grubsza omówić, później przejdziemy, przejdziemy do środka, no i pokażesz nam, co jakby chcesz zrobić na tym jachcie i co już jest, zostało zrobione, no bo tutaj projekty są ambitne i tak wiem, że chodzisz, wybierasz sklejki, elektrykę, po prostu jesteś w pełni zaangażowany w tą łódkę.
No właśnie. Tak, niestety na razie jest to etap zamawiania. Czyli mało satysfakcji, a dużo, dużo płacenia i dużo researchu.
Dużo płacenia. <laughs> Dobra, chodźmy zobaczyć ten kokpit. Patrząc na ten twój kokpit, no tak zaobserwowałem parę rzeczy. Masz bardzo fajne bimini tutaj w dobrym stanie z tyłu. Widzę, że rozwiązałeś sobie taki patent na ten, patent na owoce. Zostało zrobione, ale trochę rzeczy jeszcze. Co będziesz robił?
No, posprzątać by wypadało.
No posprzątać ten cały czasem.
<laughs> Chciałbym ściągnąć całe drewno, które jest tutaj na rufie, na dziobie, przeszlifować to i polakierować, żeby, żeby właśnie odnowić, no poza kadłubem te, te elementy.
W sensie trzymamy się koncepcji, żeby był ładny.
Tak, ma być ładnie, ale też widać, że no to drewno się na mnie nie obrazi, jak ja <laughs> tutaj.
No na pewno, nie? Jest to, jest to taki ruch, który warto zrobić. No układ tego kokpitu jest klasyczny, fajne są te knagi. To jest knaga taka zaciskowa, właściwie samoknagująca. Wystarczy, wystarczy, słuchajcie, obłożyć linę w ten sposób i tutaj i ona już jest właściwie zaknagowana i zaciśnięta. Więc nie trzeba wiązać żadnego węzła, więc jest to bardzo fajny patent. Na niewielu jachtach się to zdarza, głównie na takich konstrukcjach szwedzkich, jakichś tam fińskich, norweskich. A to jest jak, no to jest holenderski jacht, nie? Tak jak mówię, francuski jacht.
To jest francuski. Tak.
No ale bardzo fajne rozwiązanie i bardzo użyteczne tak dla ciebie. E, masz tutaj autopilota na tym jachcie?
Mam ramię autopilota takiego elektrycznego.
Taki elektryczny, no, czyli właściwie jest taki najbardziej pracowity załogant, który, który przyda ci się, myślę, w niejednym rejsie.
Mhm.
Tutaj widzę, że wyprowadzona pompa zęzowa. E, jakiś silnik na tym jachcie?
To jest Volvo Penta dwa tysiące, trzynastokonny silnik dwucylindrowy.
No jak wspomniałeś, poprzedni właściciel był mechanikiem, więc należy oczekiwać, że stan tego jest, jest dobry.
Tak. Taką mam nadzieję.
Taką masz nadzieję.
<laughs>
No przynajmniej na ten moment, jak go odpalałeś, to tam nic nie, nie było jakichś takich, takich tych.
Tak.
Wejdziemy do środka, zobaczymy go w środku. Całkiem spora jest ta kabina na tym jachcie. Jak długa jest ta koja? Jesteś w stanie się tu położyć i wyspać?
E,
Bo takie mam...
tak, tak. Jestem zdecydowanie, e, śpię sobie, jest co najmniej, e, no jak, jak będzie trzeba, to i dwie się zmieszczą.
Dziewczyna też się zmieści? Jak dwie, to nawet... Jak małe, nie?
<laughs> Jest wygodnie, jest tu duża przestrzeń na, do przechowywania e, ubrań, mam szafy po obu stronach.
Bo wcześniej, wcześniej za tobą, tam gdzie jest ta szafa, to była toaleta. Może my to otworzymy, da się, da się tutaj to złapać do środka. O, i tu w tym miejscu była toaleta, a teraz została zrobiona z tego taka wielka szafa.
Tak, ja tutaj dorobiłem drzwiczki, zresztą żeby nie...
A te drzwiczki to już jest twoja nowa produkcja, tak? To już jest...
Tutaj?
Tu z drugiej strony następna szafa. No miejsca nie ma. A i tu była, tam była łazienka, a tu była kuchnia, tak? Tu była część kuchenna w oryginale, a tam do spania koja.
Nie. Tutaj była umywalka, tam była
Toaleta.
toaleta i zdaje się, że tutaj dało się wziąć prysznic.
No bo to wygląda na wannę prysznicową nawet.
Dlatego jest to... Tak.
A teraz osobiście, teraz nie posiadasz chyba, bo tu masz pompę zęzową pod tym gretingiem, tak jak widzę, więc prawdopodobnie jak pod tym stałeś, no to odsysało tą wodę, nawet to może, może masz gotowe w całości, nie?
Mhm. No może tak, ale prysznic mam w tym momencie zewnętrzny.
No przy tych temperaturach zresztą nie pływasz po zimnych wodach, więc chyba nie potrzebujesz tego prysznica w środku, no bo jesteś w stanie usiąść sobie w kokpicie, wziąć słuchawkę i tam się wykąpać.
No, myślę, że nie ma co chlapać środka za bardzo.
A jak radio? Bo wiem, że miałeś jakieś problemy. Udało ci się, udało ci się coś z tym zrobić?
To już jest nowe radio. Tamto stare będziemy jeszcze naprawiać. Znalazłem tutaj pasjonata elektroniki, który ze mną rzuci na to okiem.
Mhm.
Być może uda się naprawić to stare radio.
Wiesz, no często jest bezpiecznik jakiś. I będziesz miał dwa po prostu.
No, sprzedam, no to zawsze się przyda trochę.
Sprzedasz je po prostu. Trochę gotówki. Ale kwestie techniczne zawsze na każdym jachcie są takie dość newralgiczne. Mówiłeś, że e, robisz coś z elektryką, ale ja tu zaglądam w tą twoją elektrykę i po prostu jak na to patrzę, to ja nie jestem w stanie uwierzyć, że tam jest jakiś projekt, nie? Bo to tak wygląda, wygląda na taki projekt dość spontaniczny, no.
No tak. Tak, niestety te kable też mają pomieszane kolory, plusy i minusy są czarne w wielu przypadkach, w wielu przypadkach są one wpięte na odwrót, to znaczy światło kotwiczne do silnikowego e, i tak dalej. E, mam tutaj niezłą zabawę, na razie staram się te kable opisać, e, później będę rysował.
Widzę, tu już jest nowy zakup i to będzie montowane, no ta cała kuchnia będzie wyburzana. Może usiądziemy sobie.
Tak.
Projektu jeszcze nie ma.
Projekt jeszcze nie ma, jest to faza koncepcyjna e, i pierwszym krokiem na pewno był zakup wszystkich większych urządzeń, czyli widocznej tu lodówki i piekarnika, który zamontuję na kardanie.
W sensie tej kuchenki, tak? Bo tą kuchenkę będziesz montował i co?
Tak, tak.
I tą całą część wyburzasz tej kuchni.
Tak, tak. To cała zabudowa będzie wyciągnięta stąd i kupię nową sklejkę i zbuduję to jakby od zera, tak żeby mieć lodówkę w szufladzie.
Będziesz samemu to robił?
Tak, wszystko zrobię samemu.
A bo ty masz doświadczenie już takie, bo już jakby budowałeś parę rzeczy. To nie jest twoja pierwsza taka, to znaczy pierwsza łódka, ale, ale wiem, że wiem, że robiłeś jakby inne, inne projekty już, bo jakiegoś kampera opowiadałeś.
Tak, dwa lata temu zbudowałem kampera Nie pomieszkałem w nim za bardzo. Nie mogę powiedzieć, żeby było to coś, co czym naprawdę się pasjonowałem, e, mieszkanie w kamperze czy jazda po Europie.
Mhm.
Brakowało mi w tym właśnie elementu takiego żeglarskiego, żeby jednak pchał się wiatr, a nie diesel e, na, na wszystkich tych przelotach.
No przy obecnych cenach paliwa to jakby to może być rozsądna decyzja, nie?
<laughs> Myślę, że tak. Ale tak, kamper został zrobiony, został sprzedany i dzięki temu właśnie mam jacht.
No, jest to chyba taka całkiem sympatyczna zamiana.
No.
Więc można powiedzieć, że zaczynasz od kuchni. No, z dziobem coś robiłaś? Wymieniasz całą elektrykę na tym jachcie?
Tak, elektryka jest tutaj takim gniazdem węży, który jest ciężki do zrozumienia. Jest bardzo dużo rzeczy, które mi nie odpowiadają i wydaje mi się, że są mało bezpieczne.
No bo masz dwa napięcia, dwieście dwadzieścia i dwanaście, dwadzieścia cztery nie masz.
Tak.
Czy masz część, część urządzeń na dwadzieścia cztery?
Nie, wszystko jest na dwanaście woltów, ale to, w jaki sposób są poprowadzone kable, czy zrobione wpięcia do poszczególnych świateł, czy wtyczek, to zdecydowanie nie jest, nie jest to tak, jak powinno.
No wiesz, no jak, jak już ten człowiek, który był właścicielem tego jachtu, był mechanikiem, no to niekoniecznie musiał być elektrykiem do tego wszystkiego.
Zdecydowanie.
Ta kabinka tutaj jest tam duża z przodu, ta dziobowa, bo kiedyś zupełnie chyba inny układ był tego jachtu, bo tak z tego co mówiłeś i oglądałeś jakieś tam plany konstrukcyjne, jak to wyglądało wcześniej, to on był dość mocno przebudowany już sam w sobie.
Tak, w miejscu...
Bo ta łazienka chyba była przeniesiona w to miejsce.
Tutaj mieliśmy łazienkę, gdzie w tym momencie jest szafa, tam była kuchnia, a tutaj dodatkowe łóżko.
Czyli jakby no zupełnie zmieniła się zabudowa tej całej jednostki.
Tak, ktoś to poprzerabiał i widać to po sklejce. Na całym jachcie mamy co najmniej sześć siedem rodzajów sklejki w różnych kolorach. No, tworzy to jakiś taki klimacik, ale na pewno wymaga uporządkowania.
No wymaga uporządkowania, no tak jakby chyba nie ma takich łódek, że ją kupisz i nie ma nic do zrobienia. One takie, takie jachty się nie zdarzają, więc tutaj nie wyciągałeś go jeszcze na zewnątrz, w sensie na brzeg.
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale jest to planem na ten rok, tak.
Jest to w planie. No to nie, no tak. E, opowiedz nam coś, bo wiemy, że to nie są jakieś tam pierwsze przygody. Zaczęliśmy rozmawiać, e, rozmawiać u góry już na pokładzie, ale ja wiem, że ty masz za sobą takiego tripa przez ocean do Ameryki Południowej.
Tak, pięć lat temu przepłynąłem Atlantyk jako jachtostopowicz. Był to jacht praktycznie tak sa, taki sam, tylko że szwedzki, trochę mocniejszy kadłub.
Bo co to było?
To był Loren Coster, trzydzieści trzy stopy, więcej nie wiem, ale z takim bardzo tradycyjnym i no już wołającym o Renowację takielunkiem i, i patentami.
I w ile osób żeście płynęli wtedy?
Byłem tylko ja i kapitan.
Czyli w dwójkę, no to to jest taki, czyli co, wachty łamane w dwójkę, w sensie no, no po kolei jakby to powiedzieć, żeście się tam na tych wachtach uzupełniali.
Tak. Mhm.
No nie zazdroszczę tej trasy, no bo dwie osoby, ile czasu to trwało? No małym jachtem pewnie z miesiąc.
No tak, ja na tym jachcie byłem łącznie ponad dwa miesiące. Przepłynęliśmy z Lanzarote do Panamy, odwiedzając Wyspy Karaibskie, Wenezuelę. No i już później był plan przepływania, przekraczania pana, kanału panamskiego, ale jacht dotarł tam w takim stanie, że właściciel, właściciel zdecydował się sprzedać.
Że się nie, do remontu jakby się nadało. Sprzedać go tam na miejscu.
Tak.
Ale no tak często chyba się zdarza, że ludzie realizują jakiś tam swój odcinek i później gdzieś, no gdzieś z tego rezygnują albo te plany się zmieniają. No i co, zostałeś w Ameryce Południowej i co było dalej?
Sztorm! Sztorm na horyzoncie! Helmut, trzymaj się! Bam! Nadchodzi!